Kiedy było mm, wydarzenie związane z atakiem na World Trade Center w dwa tysiące pierwszym, to w dwa tysiące drugim kolorem roku była krwista czerwień.
Witamy widzów kanału SpożywczaTV i portalu hurt i detal kropka p l. Dzisiaj dość barwny temat, bo porozmawiamy o kolorach z doktorem Markiem Borowińskim, Shop Doctorem.
Witam serdecznie.
Marku, kolory to jest coś, co nas otacza każdego dnia w tym roku. Instytut Pantone określił, że kolorami dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku będą żółty i szary. Możesz coś opowiedzieć o wyborach Instytutu, a także te, tego właśnie konkretnego wyboru.
Instytut jak co roku podaje nowe kolory. One tak naprawdę są uzależnione od tego, co się wydarzyło. Mają być prognozą też tego, co będzie. Tu mamy kolor żółty i szary i z jednej strony mówi się o tym, że to jest połączenie tych kolorów, które, słuchajcie, ma nam dawać odporność, poczucie zdrowia i siły. Dlaczego? Autorzy y, tych trendów, czyli jakby grupa y, współpracowników wokół Instytutu Pantone mówi o tym, że szary kolor jest kolorem mocy i siły. Porównuje to do kamienia, do skał, y, do takich kamieni, które są odporne, że kiedy pada deszcz, kiedy jest ulewa, właśnie te szare skały są silne, mocne, trwałe. Co się dzieje po wstaje słońce, ten żółty kolor optymizmu, radości, nadziei, spokoju. Żółty kolor jest tym kolorem, który nam się będzie kojarzył zawsze z otwartością. Dlatego mówi się ogólnie, że są to dwa, jest to połączenie tych dwóch kolorów, ma nam dać oczywiście połączenie związane z odpornością. Ja się spodziewałem poniekąd takich kolorów z tego powodu, że wiadomo, że tematem roku dwa tysiące dwudziestego był COVID, w związku z tym coś musiało się pojawić, dlatego że to tak właśnie w historii Pantona jest, że kiedy są kolory, kiedy było wydarzenie związane z atakiem na World Trade Center w dwa tysiące pierwszym, to w dwa tysiące drugim kolorem roku była krwista czerwień. I ta czerwień była jakby kolorem roku w hołdzie złożonym ofiarom tej strasznej tragedii.
Marku, a o co chodzi z tym, że są dwa kolory? Czyli jak ja mam żółtą marynarkę, to znaczy, że jestem modna tylko w połowie i tylko w połowie będę odporna? O co chodzi?
Te dwa kolory to jest też wyjątkowa sytuacja, bo warto, żebyście pamiętali też o tym, że Instytut Pantone ponad dwudziestu lat prezentuje kolory roku. I teraz mamy sytuację, kiedy po raz drugi jest. Pierwszy raz było to w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy Instytut Pantone nominował do koloru roku dwie barwy. Był to kolor różowy i niebieski. I zawsze to jest wtedy, kiedy jest to w tak zwanej słusznej sprawie. Wtedy chodziło o tak naprawdę równość płci, żeby męskość była równa kobiecości w rozumieniu jakby e, związanym z zarabianiem pieniędzy, z ważnością płci, z rolą kulturową. To było bardzo ważne. W związku z tym wszystkim na tym bardzo, bardzo zależało. Teraz mamy sytuację po raz drugi, po raz drugi w dwa tysiące dwudziestym, kiedy na dwudziesty pierwszy rok są planowane dwa kolory i one mają stanowić tak naprawdę o tej odporności. I to nie jest tak, że Asiu jesteś w połowie modna, e, dlatego że ten kolor będziemy używali zarówno w modzie, w, w różnych e, wnętrzach, tak jak mamy tutaj w studiu pokazanym, ale to mają być też kolory, którymi możemy się bawić. Zwróć proszę uwagę, że większość naszych wnętrz jest szara. My w ogóle w Polsce kochamy szary kolor. On jest trochę, muszę powiedzieć, wylansowany też przez media, przez projektantów, architektów, gazety wnętrzarskie, ale on jest kapitalną bazą do tego właśnie, żeby używać innych kolorów, bo każdy kolor dodany do szarej barwy stanie się, słuchajcie, jego gwiazdą. To jest bardzo istotne. I ty, mając e, dzisiaj żółtą, fajną marynarkę, świetnie wyglądasz i jest to też właśnie kolor roku i możemy się nim bawić. Kolory też są po to, abyśmy się z nimi czuli dobrze, fantastycznie. To nie jest tak, że tylko żółty i szary. Nie, bawmy się, cieszmy się tymi kolorami. Kurczę, one są dla nas, nie?
Czyli inne barwy też mogą być modne mimo tego przeważającego trendu tych dwóch barw, tak?
E, tak, ja uważam, że e, drodzy widzowie Spożywczej T V, e, ci, którzy jesteście, ma, macie swoje biznesy, pamiętajcie też, że żółty i szary kolor, to jest taka ważna informacja, mhm. mogą być znakomitą, bym powiedział, linią pewnej koncepcji marketingowej. Mianowicie, jeżeli macie jakiś produkt i chcecie go pokazać, czy też sklep, chcecie być modni, pociągnijcie temat w mediach społecznościowych, że macie dwa produkty, zestawmy jakichś znanych producentów, którzy na przykład mają produkt w kolorze żółtym, opakowanie i szarym. I powiedzmy, że w naszym sklepie mamy zestaw, który jest trendem roku, słuchajcie, według Pantona. Pobawmy się z tym. Chodzi o to, że Instytut Pantone daje pewnego rodzaju tematy, sugestie. My nie musimy ich dosłownie używać, tak jak opowiedzieliśmy o tym wcześniej, ale możemy się nimi bawić. Możemy się bawić, słuchajcie, w koncepcji marketingowej. Możemy wrzucić te kolory, e, zrobić jakikolwiek konkurs. Pobawmy się tym, pocieszmy się. Z drugiej strony, nie wiem, czy wiesz, Asiu, ale też ten kolor żółty z szarym pojawi się w bardzo modnych kosmetykach w tym nadchodzącym sezonie, szczególnie dla tej najmłodszej populacji nastolatków, młodych kobiet, młodych dziewczyn, e, dlatego że kolory roku to dotyczą każdej dziedziny życia. To nie tylko moda, o której powiedzieliśmy, nie wnętrza, nie tylko kosmetyki, ale również wszelkiego rodzaju różne firmy będą poszukiwały. W tym oczywiście też firmy farbiarskie, ale firmy, które mają innego rodzaju produkty czy usługi, mogą powiedzieć, że oni też są modni właśnie w kolorach żółto-szarych. Także nie traktujmy tego dosłownie, bawmy się tym, cieszmy się tym zestawem.
Marku, a co sprawia, że na przykład lubimy dany kolor? Ten kolor nam się dobrze kojarzy bądź źle? O co chodzi?
Z tym jest tak, że kojarzenie kolorów to są tak zwane, drodzy widzowie, asocjacje nabyte, nie? Ale mądrala, język naukowy, już tłumaczę, kochani, czyli tak naprawdę nabyte skojarzenia w bardzo prosty sposób. Asia ma żółtą marynarkę, lubię Asię, w związku z tym żółty kolor będzie mi się pozytywnie kojarzył, zgadza się? To to jest właśnie skojarzenie nabyte w taki sposób pozytywny. Pamiętam a propos jeszcze Instytutu Pantone, jak e, była niestety katastrofa związana z tsunami i w kolejnym roku kolorem roku był kolor turkusowy, ale wtedy ten turkusowy dla wielu osób na całym świecie miał bardzo pejoratywne, negatywne skojarzenia. Wiesz dlaczego, Asiu? Dlatego, że ludzie naoglądali się w mediach, w mediach społecznościowych relacji, jak te turkusowe fale zalewają i ile tragedii. Czyli tu nastąpiło skojarzenie koloru turkusowego, którego widziałem przez cały rok w mediach w związku z tragedią, z tym negatywnym. W związku z tym ten turkus okazało się, że potem był jego skojarzenie parę lat, jak robiono badania po tym, okazywało się, że jednak było niewłaściwe. Czy to tak naprawdę nabieramy tych skojarzeń, tak? Oczywiście, jeżeli mamy to pozytywne, jak wspomniałem, żółtym i lubimy się i się znamy, to ono będzie pozytywne. I wtedy powiem tak, słuchajcie, jeżeli to taki bodziec będzie wygasał, czyli moje kojarzenie z Asią e, będzie jakby wygasało, to wtedy to, to skojarzenie się robi mniej silne, mniej oddziaływuje, ale jest wykorzystywane mocno w biznesie. Zwróćmy uwagę chociażby, jak mamy kolory firm, które telefonia komórkowa, tak? Bardzo wyraźnie mają, właśnie są kolorystycznie sprecyzowane, tak? I ktoś mówi, że idzie do firmy pomarańczowej, nie wiem, różowej, fioletowej, czy też zielono-czerwonej i doskonale mówiąc o tym, możemy cudownie o tym mówić. Zobacz, w telewizji bez marek możemy mówić, słuchajcie, o kolorach na spożywczej T V i nikt nie powie, że coś reklamujemy. Dlaczego? Bo kod kolorów jest kodem bardzo uniwersalnym. Wiele osób z niego korzysta i bardzo się wtedy cieszymy, bo wszyscy go rozpoznajemy.
No właśnie, kolory można też opatentować. Tak zrobiło właśnie wielu producentów. E, wszyscy znamy markę słodyczy z takim liliowym fioletem, który jest, e, stricte sprecyzowany do tej jednej marki. E, co nam to daje w późniejszym etapie sprzedaży, produkcji?
Daje nam, Asiu, kodowanie. Oczywiście pytanie jest, bo można to postawić z drugiej strony, co się dzieje, jak to jest za mocno zakodowane. Jak zrobiono kiedyś badania w dużym mieście i kiedy dzieci w przedszkolach były zapytane, w jakim kolorze jest krowa, to właśnie odpowiadały, że jest właśnie w tym kolorze. Oczywiście częściowo żarty, bo dzieci mają, to są też dla nich produkty i, i, i dobrej jakości, natomiast to, to daje to, że jesteśmy wyczuleni, czyli gdzie ten sygnał, o dokładnym odcieniu sygnał w rozumieniu opakowania, skojarzenia nawet podświadomego się pojawi, to mamy już lokowanie produktów. Zobacz często, jak są też reklamy jakby stworzone wielu farmaceutyków. Jeżeli idę na przykład do apteki po specyfik czerwony, to napis w tle za bohaterką, którą coś boli, jest w kolorze czerwonym, ale jeżeli idę po jakikolwiek specyfik do apteki, który jest reklamowany w kolorze na przykład fioletowym, już mówimy o innym odcieniu, bardziej ciemnym, to wtedy ona ma przykładowo apaszkę też w tym kolorze i symbol apteki, taki krzyż, który jeszcze krzyżyk tak zwany, też jest właśnie w tym kolorze, czyli kolory dają kodowanie, dają duże znaczenie biznesowe, stają się bardzo wyraźnym komunikatem marketingowym.
Marku, a powiedzmy, że dana marka, nie wiem, produkt, producent ma bardzo przykre doświadczenia, złą sprzedaż, coś zrobił nie tak. Czy zmianą kolorów może troszeczkę odwrócić karty na swoją stronę?
Ja pamiętam taki dokładny case, to już było wiele, wiele lat temu, nie będę wymieniał nazwy, ale opowiem o producencie, bym powiedział, specyfików do ogrodu, który miał je zrobione, główne logo tej marki, tej, tej linii było w kolorach brązowych na zasadzie skojarzenia się, były to produkty do trawy, skojarzenia się właśnie z ziemią, bo tak faktycznie to wchłaniało. Ale konsument, przepraszam, nie konsument, klient, bo tego nie konsumujemy, wybaczcie proszę, klienci, którzy to kupowali, kupowali to tak naprawdę, żeby mieć piękną zieloną trawę. I ten producent po-, pojawił się u mnie z tym zleceniem, z prośbą o zmianę koloru. Nie będę oryginalny, stworzyliśmy odpowiedni odcień koloru zielonego i sprzedaż poszybowa-, poszybowała w górę. Dlaczego? Dlatego, że właśnie ten zielony kolor miał się z tym kojarzyć, tak? Czyli miał się kojarzyć z tym, jak ta, jak ta trawa będzie wyglądała, w jaki sposób będzie nasycona i soczysta. Wcześniej było to w kolorze brązowym i ta sprzedaż była słaba. Brąz też nie jest do końca kolorem, który będzie się sprzedawał.
Marku, a co z faktem, że kobiety kochają brąz?
Asia, zależy od której strony. Zobacz, to jest tak. Brąz daje nam poczucie bezpieczeństwa, stabilizacji, jest to kolor natury, taki zakorzeniony, wiesz, kolor matki ziemi. Być może to jest z tym związane, tak? To jest też kolor e, skóry, który często chcemy mieć latem, chcemy być ładnie opaleni, e, szczególnie panie chcą być ładnie opalone, tak? Dopasowują sobie do tego kolory makijażu. Mamy do tego w przypadku pań kolory rajstop, często określone kolorem cielistym, ten brązowy, który ma odpowiadać odpowiedniemu e, jakby tonacji do nóg, w związku z tym te kolory w, jakby u kobiet mają bardzo duże znaczenie.
Czyli możemy troszeczkę ten brąz obronić w niektórych sytuacjach, prawda?
Ależ oczywiście są momenty, że jeżeli on się nie sprzedaje na półce sklepowej z różnych przyczyn, to na przykład będzie istniał w innych branżach, tak? Są fi- Jest znakomita firma, która jest firmą kurierską, która z tego koloru uczyniła brand i nikt inny w tych kolorach nie ma. I gdziekolwiek się pojawi, czy w filmie, czy na jakimkolwiek ujęciu samolot, czy też samochód przejeżdżający w tych kolorach, wszyscy dokładnie wiedzą, o jaką firmę kurierską chodzi. Więc kody też nam się bardzo mocno tutaj sprawdzają w przypadku komunikatów, o które rozpocząłeś swoje pytanie, Asia, w przypadku komunikatów marketingowych.
Rozumiem, Marku. Jesteś autorem książki Doktor Kolor, czyli barwy szczęścia, pieniędzy i seksu. Skąd ten tytuł? Bo jest niezwykle intrygujący.
Skąd to właśnie barwy szczęścia? Uważam, słuchajcie, że barwy mogą nam pomóc, że każdy z nas ma swoje kolory. Tak jak wy, którzy siedzicie teraz przed ekranami spożywczej T V, macie swoje ulubione kolory, namiętności, pasje, które odnoszą się właśnie do tych dziedzin, czyli odnoszą się zarówno do strefy życia, do strefy szczęścia, ale również i do strefy seksu. Ten, te kolory za to też odpowiadają. Są pewne kolory, które nas stymulują w sensie seksualnym, ale są też kolory, które na pewno będą też nas zniechęcały, dlatego warto i o tym też poczytać. Stąd taki tytuł, bardzo życiowy i dla wszystkich.
Marku, a każdy ma inne kolory szczęścia?
No właśnie, pytanie, czym jest to szczęście, tak? Czy szczęście jest, słuchajcie, tym, czego poszukujemy na zewnątrz? Czy szczęście jest tym poczuciem, które odnajdujemy w nas? Jest taka słynna przypowieść o pewnym bardzie od mnichów buddyjskich, którzy opowiadali, że pewien rodzaj zwierząt e, poszukiwał zapachu, który mu się kojarzył ze szczęściem. I ten zwierzak latał od miejsca do miejsca i sprawdzał ten zapach i prawie nigdy się nie zorientował, że on go sam powoduje. Czyli szczęście to jest to, co nosimy w sobie. I teraz pytanie, jaki wasz kolor szczęścia jest, w którym wy czujecie się dobrze. No i pytanie drugie podstawowe, czym to szczęście dla was jest?
Marku, myślę, że każdy z nas może właśnie swoje szczęście zbudować własnymi barwami. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. My już pomalowaliśmy swój świat na żółto i na niebiesko <laughs> i wszystkim, ży- wszystkim widzom życzymy tego samego i do zobaczenia już niedługo.
Dzięki. I na niebiesko. <laughs>